Dzień dobry, nazywam się Milena Lachowicz, jestem psychologiem klinicznym, sportowym i seksuologiem. W swojej pracy wskazuję pozytywne aspekty życia wszystkim moim pacjentom. Wiecie już, jak stosować regułę małych kroków w celu lepszego motywowania się. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, jak wytrwać w tych postanowieniach, jak zrealizować te cele i plany, które sobie wykreśliliście. Muszę powiedzieć, że kluczem do osobistej motywacji jest tak naprawdę, on zawiera się w czterech słowach. Te słowa to ciekawość, pewność siebie, odwaga i zdecydowanie. Odnalezienie swojej motywacji to bardzo trudne zadanie. I dzisiaj sobie powiemy, w jaki sposób wytrwać w motywacji i jak zrealizować te cele, które sobie wymarzyliście i które stworzyliście. Kiedy czujesz się zmotywowany, masz jednocześnie wtedy więcej energii do realizacji swoich projektów. Ta motywacja jest nam bardzo potrzebna do codziennego funkcjonowania, do podejmowania wyzwań, ale również do czerpania satysfakcji z najmniejszych rzeczy. Realizuj swoje cele i plany. Nie bój się wyzwań. Dzięki temu, jeśli stworzysz swoje cele, będziesz realizował swoje marzenia, ułatwisz sobie życie, bo przyznasz sam czy sama, że z dobrym planem jest nam znacznie łatwiej funkcjonować i żyć. Musisz tego chcieć. To im więcej mamy chęci, tym łatwiej jest nam wskrzesić motywację. Gorzej, jeśli jesteśmy do tego zmuszani. Ustaw sobie cel w taki sposób, aby rozbić go na mniejsze części. Kiedy zrealizujesz mały cel czy podcel, będziesz się cieszył, to wzbudzi Twoją satysfakcję i tym samym automatycznie napędzi Cię do kolejnego działania, do podejmowania kolejnych wyzwań. Ważne jest, żeby te cele i plany bardzo dokładnie określić. Stwórz sobie taką mapę, co chcesz zrealizować, czego potrzebujesz, kto może Ci w tym pomóc, bo nie jest tajemnicą, że łatwiej realizuje się swoje plany i cele z pomocą innych. Dlatego też otaczaj się ludźmi, którzy lubią wyzwania, którzy tak samo chcą realizować swoje marzenia. Ważne w tym wszystkim jest, żeby również nie zapominać o priorytetach, a więc wyznacz sobie takie sztandarowe cele i zadania. No i oczywiście zapisuj. Zapisany cel i plan jest takim planem, który z automatu generalizuje potrzebę realizacji. Jeśli je zapiszesz, zdecydowanie łatwiej będzie Ci je zrealizować. One nie pozwolą o sobie zapomnieć.
Pamiętaj zatem, że cel musi być nie tylko atrakcyjny, ale musi być też szczerze, przed samym sobą, w 100% musisz wiedzieć, że chcesz go zrealizować. To początek Twojej motywacji. Każdego dnia poświęć troszeczkę czasu na to, co jest ważne, co chcesz, co jest takie priorytetowe dla Ciebie. Pomyśl już o tym, co udało Ci się zrealizować, może o jakimś projekcie, o jakiejś zmianie i poczuj wewnętrzną satysfakcję. Nie zapominaj w tym wszystkim, że jeśli realizujesz te plany i cele, też musisz mieć czas na odpoczynek i regenerację. A więc nie zapominaj o relaksie. Czasami, kiedy nie mamy siły, rzeczywiście bardzo trudno jest wskrzesić tą motywację i kreować nowe plany. Kiedy? Kiedy człowiek jest zmęczony, kiedy nie ma sił, na pewno nie myśli o tym, żeby tworzyć, analizować kolejne plany. Zatem zachęcam Cię do zaprojektowania swojego życia. To tak trochę jak architekt. Stwórz wizję wielką, zuchwałą. Stwórz marzenie, swój cel, jaki chcesz osiągnąć. Może to być w liczbie mnogiej, kilka celów, kilka planów. Mam dla Ciebie dwa zadania. Jedno z nich polega na tym, abyś właśnie teraz zastanowił się, zastanowiła się, kim chciałabyś być w 2025 roku. Albo inaczej, kim chcesz być za 2-3 lata. Ile masz lat? Jak wyglądasz? Jaka jest Twoja sytuacja materialna? Jaki jest Twój stan zdrowia? Stan rodziny? Jakie masz pragnienia i cele? Jakie są Twoje główne wartości? Zobacz, to już początek Twoich planów i celów. Nie bój się wizualizować. To jest punkt wyjścia Twojej motywacji. Drugie zadanie, które możesz samemu zrobić, to wykreślenie Twojej linii życia. Od urodzin do dnia obecnego. Zaznacz na tej linii przełomowe momenty, wydarzenia, Twoje decyzje, które wywarły istotny wpływ na Twoje życie. Zastanów się teraz, co musisz zrobić, by osiągnąć cel strategiczny. Może taką motywacją będą dla Ciebie wspaniałe cytaty motywacyjne, chociażby jak ten. W konfrontacji strumienia ze skałą. Strumień zawsze wygrywa, ale nie przez to, że jest silny, że ma siłę, ale przez wytrwałość. Pamiętajmy, że aby nasze cele i nasze plany mogły się zrealizować, to musimy troszeczkę potrenować. W kolejnym odcinku właśnie o treningu motywacji.